Ten Jerzyjew Odyseusze.
Odcinek czterdziesty piąty.
A co takiego odwalił Sławek? A zerwał się z ławki i czule całując Dzinę w czoło, no to bardzo poważnie stwierdził, że tak rozumnej kobiety, a i jak widać i bardzo światowej, no to nigdy nie widział i nie poznał. I aż miło to jest przy stole to takowej właśnie kobiety posłuchać, a i rację jej w stu procentach przyznać. No i od razu to dostał w ryja strzała od Elki, a Iwonka, no też swoje muchy w nosie czy nawet w dupie to musiała pokazać, stwierdzając, że cudzołóstwo jest zawsze, gdy tylko zdradzasz swoją kobietę w cudzym łóżku. I inaczej jak zdradą to tego nazwać nie można. Mało tego, to już nawet nie jest zdrada, a jest to już pewnego rodzaju skurwysyństwo, za które to idzie się do piekła. Na co Robercik elegancko zwrócił jej uwagę, że słuchając tego, o czym ona mówi, no to wychodzi na to, że jak to się robi w swoim, a nie w cudzym łóżku, no to już wtedy nie jest to żadna zdrada, a jest to tylko przejaw dobrego wychowania, a i wielkiej gościnności pana domu. No i od razu też w ryja za te słowa dostał. Nasze panie, no to na jakiś czas to focha miały konkretnego, a i na Dzinę to coś jakoś dziwnie tak patrzyły. Tulipan jednak to jak rasowy dyplomata sprawę załagodził i polewał dalej. Gdzieś tak koło północy imprezka się skończyła i Tulipan z racji odległości do chałupy to poszorował do roboty. Miał tam bliżej niż do domu, a i gdzieś tam do rana to miał się w biurze przespać. Wszak przecież od szóstej rano no to miał już dyżur w tej swojej smutnej firmie. Przed południem powyłaziliśmy z wyrek. Kac nawet i nie był jakiś tam koszmarny, mimo trunków i gatunków różnych i mieszanych. Kilka browarów na krechę od Jorgosa wprowadziło nas w bardzo pozytywny nastrój i radochę z życia. A i ten grecki Zeus sprawił, że słoneczko dawało elegancko. To i ryje na podwórku do tej wielkiej gwiazdy były zwrócone. Nawet nie za bardzo przeszkadzała nam kaseta Perfektu, zdarta już do granic możliwości, a zapodająca muzę bądź co bądź z naszego Kasprzaka, magnetofona krajowego, a jakże wytrzymałego na trudy emigracji, będącego własnością Marysieńki. I było cacy. Znaczy się, cacy to było, no tak do około szesnastej było. Gdzieś właśnie około tej godziny to pojawił się ponownie przy furtce Tulipan. I to z reklamówką w łapach. Ale coś jakiś taki, jakby to nie za bardzo był on zadowolony.
Jakby coś smutny on był, chociaż zanim cokolwiek powiedział, to już litra na stole postawił. Okazało się, że Tulipana to właśnie wyjebali z roboty. I to ponoć z wielkim hukiem go wyjebali. No i z tego stresu i niemocy wielkiej to przytargał do nas gorzałkę, co by do normy się doprowadzić. No było to bardzo eleganckie z jego strony, ale... No zapytaliśmy, a cóż to za przyczyna takiego nieszczęścia? Ten jego poprzednik zmartwychwstał, czy teraz to we trzech trumienki targać tam będą na cmentarzu? Niestety. Poprzednik nie zmartwychwstał, a na miejsce Tulipana no to już znaleźli innego. Cóż zatem? Tulipan dopuścił się, jak on sam to określił i nazwał, pewnego zdublowanego afrontu pogrzebowego. Już od jego przybycia w nocy, no to wszystko zaczęło się mu pierdolić. Czuł, że tylko patrzeć jak coś jebnie, bo i znaki złe były. Najpierw to chyba z racji wypitej gorzałki, to wsadził nie ten klucz w zamek do gabinetu właściciela, gdzie była bardzo elegancka sofa, na której to mógł do rana przydusić komara. I tak gmerał tym kluczem, że jego kurwa w tym zamku to złamał. I dupa zimna z leżakowania w gabinecie szefa. Poszorował zatem do szatni, ale zjebanie się z krzesła podczas snu spowodowała, że zmienił miejsce ewentualnego wypoczynku na pakamerę wystawową z trumnami. Tam bowiem dla nadzianych żałobników mieli na składzie taką elegancką trumienkę i to z samej Ameryki ona była. Trumienka szeroka, na wysoki połysk i z wiekiem dzielonym na dwie części. No i była ona wymoszczona koronkami, ponoć bardzo ładną kołderką, a i niczego sobie haftowaną w krzyżyki miękką podusią. Tulipan jako oczywiście osobnik dobrze wychowany, to buty z nóg zdjął, co by mebla smutnego nie wyświnić, no i się tam elegancko zapakował. Nawet nie pamiętał, kiedy usnął, tak tam mu wygodnie i dobrze było. Za to bardzo dobrze pamiętał, jak darciem ryja to jego obudził szef. No, zdenerwowany to coś on bardzo mocno był. Może dlatego, że wszedł tam akurat z jakimiś interesantami. Dobrze, że jak twierdził Tulipan, no to on te buty zdjął, a i gdzie w ten mebel to i nie narzygał. No jednak, co by tam nie mówić, szef to łapami mocno z nerwów machał, a i nawet to jego od malaków wyzywał. Do południa jednak, no to już jako tako było. Nawet to i jakby szefowi wkurwienie przeszło, skoro dał Tulipanowi garnucha, co by on się kacem nie męczył, bo rura paliła go niemiłosiernie i był częstym klientem pobierania doustnie wody z greckich wodociągów.
Po południu zapakowali jakąś sztywną babcię do karawana, no i ubrani w te swoje żałobne kapoty, to z całą ekipą pośmigali na cmentarz. Pochówek w tym dniu miał być tylko jeden, a więc Tulipan uważał, że dzionek to minie mu w spokojności wielkiej i bez zbytniej tam napinki. Niestety, w tym dniu wszystko było inaczej. Z reguły to pochówek trwał dwadzieścia trzydzieści minut. W tym czasie papas, czyli pop, to te swoje czary nad trumienką odwalał, następnie mebel ze smutnymi do dołka i po imprezie. A w tym dniu, no babcia, którą chowali, była jakaś tam mocno znana za życia, to i narodu na cmentarzu do skurwysyna. Papas z tym swoim repertuarem to i mocno się rozhuśtał, a i w tych swoich modłach, no to jakby na bisy kurwa czekał. A Tulipan z kolesiami w tych swoich kubrakach i czapach na dyńkach, to proszę jakogo, no słońce jak cholera, do kranu daleko, a rura pali. Pod twarz zalewał i po jajach płynął, a oni stali jak jakieś posążki przed piramidami w Egipcie. Poza tym, no to coś Tulipanowi po tym garnuchu od szefa to zaczęło się jakby w dyńce kręcić. No ale stali, dalej udając ekipę bardzo mocno smutną. Jak relacjonował Tulipan, no to pop bisów od żałobników to się jednak nie doczekał. Mimo tego, iż wciskał im ten swój bałach o jakimś świętym Piotrku z kluczami przy niebieskiej bramie, spotkaniu z jakimś tam panem w niebie, który to, według jego zapewnień, to już tego nieboszczyka na jakieś tam niebiańskie ogrody wpuścił. Jak zaznaczał Tulipan, zawsze widział w pochówkach sprzeczność. Jak tam w tym niebie taki kurwa miód, no to dlaczego to cała familia łzami się zalewa? Powinni z radochy na tym cmentarzu do góry podskakiwać, a nawet i sobie garnucha jebnąć z tej radości. No co by tam nie mówić, no to wreszcie czarny, czyli papas, a po naszemu pop, dał znaka, że kończy część artystyczną pochówku. A była już najwyższa pora, gdyż no coś nad tą babcią w trumieńce to i zaczęły już krążyć muchy. A przecież to nikt nie będzie babci na cmentarzu jakimś tam kurwa muchozolem psikał. Wieko zatem szybko na trumienkę, trumienkę na ramiona, no i w drogę z nią do tego jej dołka. Oczywiście, że i tak jak i u nas w kraju, no to przy akompaniamencie naprawdę bardzo smutnej piosenki ją targali. Dochodzili już do tego dołka, gdy No jakoś tak psia mać, to tulipanowi się ta napoleońska czapka w kształcie pieroga na głowie, no to i się przekrzywiła. Pole widzenia stracił, w wyniku czego no to źle stanął. I to akurat trafił nogą na trzonek od łopaty. A że jeszcze mu zdziebko w łopetynie szumiało, no to i zaburzenia równowagi doznał. Zachwiało nim mocno, jak i zresztą całą ekipą też mocno zachwiało.